Witamy w kanale Chodźmy po zdrowie. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak będę szkolił dwie koleżanki, które chcą nauczyć się chodzić techniką Nordic Walking. Postaramy się pokazać Wam trochę z techniki Nordic Walking. Na pewno pokażemy, jak chodzą moje kursantki i jak się czują, jakie wrażenia, czy to szkolenie coś im wnosi w ich chodzenie z kijami. To wszystko zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj przyjechały do mnie Magda
Tak, jestem Magda, potwierdzam.
i Monika.
Monika, miło mi.
Przyjechały na kurs Nordic Walking i spędzą ze mną u mnie 2 dni. Przeszkolimy, ja przynajmniej postaram się przeszkolić, wyszkolić Magdę i Monikę z techniki chodzenia Nordic Walking na poziomie zdrowotnym. Nie wiem, czy to Magdzie i Monice cokolwiek mówi, ale chciałbym się zapytać, Magda, z jakimi oczekiwaniami przyjechałaś tu do mnie?
Marian, wiesz o tym, bo ja cię już spotkałam w Bieszczadach i ty mnie zaraziłeś tym właśnie chodźmy po zdrowie.
Tak.
I pomyślałam sobie, że właściwie to przecież coś powinnam dla siebie zrobić. I wiesz co, kije to już od jakiegoś czasu za mną chodziły. W Kielcach, tam gdzie mieszkam, jest grupa taka silna Kijowe Ladies. I spotkałam dziewczyny gdzieś tam na jakichś rajdach i przez chyba 2 czy 3 lata się tak zmierzam. Iść, dołączyć do nich, czy nie dołączyć. Ale nie mam podstawy, nie mam tego, wiesz, tego basic, tego korzenia. I zdecydowałam, że w tym roku idę po zdrowie z tobą.
To witam cię.
Spotkałam Monikę, a zresztą może Monika powie więcej.
Tak. Monika, z jakimi oczekiwaniami?
Marianie, przyjechałam do ciebie po zdrowie oczywiście, z tym, że ja już od kilku lat chodzę z kijami, natomiast zupełnie jako laik i bez przygotowania. Więc przyjechałam po to, aby zobaczyć techniki u profesjonalisty, żeby się nauczyć poprawnego chodzenia, a nie tylko spacerowania.
Ja rozumiem, że kupiłaś kije, wzięłaś je do ręki i poszłaś.
I poszłam. Tak, tak, tak.
No ale wychodzisz z domu.
Wychodzę.
Wychodzę z domu, jest to motywacja, natomiast szkoda, że po tylu latach dopiero, ale dzięki Madzi dzisiaj tu jestem.
Wychodzisz.
I po kilku latach jestem tu po to, żeby chodzić profesjonalnie, z poruszeniem wszystkich partii mięśni i na to liczę, że tego się nauczę z tobą.
Dobrze, Magda, tak, pewnie.
Mogę ja dodać coś? Wiesz, jak wspomniałam swoim przyjaciołom, że wybieram się na taki trening profesjonalny, to mówią, to trzeba uczyć się, jak się chodzi z kijami. Także ja myślę, że chyba ta wiedza taka generalnie w społeczeństwie jest niewielka, że profesjonalne warsztaty, trening uczą cię nie tylko, że się poruszasz, ale jak poruszać wszystkie partie mięśni, jak wykorzystać ruch swojego ciała, jak robić to w sposób prawidłowy.
Jest bardzo ważne.
I chyba tego się obie chcemy tu u ciebie nauczyć.
Wiesz co, myślę, że to, że spotkaliśmy się w tych Bieszczadach, to przynajmniej mogłaś zobaczyć, na czym to polega to chodzenie.
Dokładnie. Dokładnie. Ponieważ tam, nie wiem, czy Monika ci mówiłam, wy to o tym nawet nie wiecie, tam miałam godzinny właśnie pierwszy raz trening z Marianem. No jest to dosyć żmudne, bo są to powtarzane pewne sekwencje, ale za to Marian bardzo dokładnie tłumaczył podstawy od początku, od postawy prawidłowej, od tego, jak kije się układa, jak dobrać wysokość kija do siebie. Także myślę, że to są taka podstawa, której no po prostu, tak jak ty, Monika, mówiłaś, nie miałaś na początku.
Nie, tak, tak. Bez przygotowania, z jakąś tam chęcią, ale bez przygotowania tego profesjonalnego, od czego się powinno zacząć tak naprawdę.
Czyli rozumiem, spodziewacie się tutaj dobrej szkoły, dobrej techniki na zakończenie i czym was jeszcze mogę zarazić? Może morsowaniem? Co, spróbujemy?
O, ja już tego doświadczyłam, więc ja z przyjemnością. A Monika?
A ja jeszcze nigdy, ale oczywiście jestem otwarta i no, na wszystko. Także to będzie chrzest byłby. Jestem na tak.
Dobrze. No to po dzisiejszych zajęciach wieczorkiem wyskoczymy sobie, żeby zobaczyć zachód słońca, jak nam się uda, i wejść do morza.
Może się uda.
Super!
Witajcie w drugim dniu szkolenia CHODŹMY PO ZDROWIE, szkolenia techniką Nordic Walking. Jesteśmy po pierwszym dniu szkolenia Magdy i Moniki. Wczoraj odbył się pierwszy dzień. Zapytam się, jak Magda przeżyłaś ten dzień?
Dałam radę, <laughs> to po pierwsze. Po drugie, naprawdę dałeś nam docisk niezły. Padłyśmy trochę, ale naprawdę zadowolona. Przede wszystkim poczułam pewne partie mięśni, które do tej pory gdzieś w ogóle ich nie czułam. Dowiedziałam się wielu ciekawych technik, które utrzymując te techniki prawidłowo, jesteś w stanie prawidłowo chodzić. No myślę, że bez tej wiedzy, Marian, nie dałabym rady.
Ale nie dałabyś rady.
Prawidłowo chodzić, tak jak robią to profesjonaliści. Ale to nie chodzi o profesjonalizm, to nie w tym rzecz. Chodzi mi o to, że pewne partie ciała ja je czuję idąc i kontroluję, bo zwracałeś nam uwagę właśnie na trzymanie postawy, żeby pamiętać o tym, że trzeba trzymać odpowiednią postawę, żeby to wszystko działało. No i to jest praca, to jest cały czas umysł.
To jest praca i też wielokrotne powtarzanie.
Tak. No, na jednym razie na pewno się nie skończy. Ja ci to obiecuję.
Nie. Monika?
Dla mnie nowe doświadczenie, pomimo że od kilku lat chodzę z kijami. Zmęczenie niesamowite, ponieważ teraz brak mi było techniki. Teraz czuję każdy mięsień pośladka, ramienia, łydki. Wszystko zaczęło pracować. Jest to trudne, ciężkie zmęczenie, ale takie fajne, takie tak, takie podnoszące adrenalinę.
Dające satysfakcję.
Jestem zadowolona, że tu przyjechałam.
I no, atmosfera w ogóle z Marianem.
Nie no, niesamowita. A już w ogóle nie wspomnę o moim pierwszym razie. Mogę?
Tak.
Wczoraj, no może było tylko 13 stopni?
No, trzyma.
13 stopni, ale ja dziewczyna z Kielc. Kąpałam się w morzu.
No i?
No i ja mogę uznać, że to był pierwszy raz mojego morsowania. Było cudownie. Nie spodziewałam się, bałam się.
Fantastycznie.
Dzięki też waszemu wsparciu.
Nie czułam ani zimna, ani niczego.
Nie no, wesoło było.
Po prostu jestem z siebie dumna, zadowolona i tak trzymać.
A Magda, ty morsowałaś już.
Ja trochę morsowałam, tak, miałam doświadczenie z morsowaniem w zimowych miesiącach, także, ale w morzu nigdy.
Tak. Mhm.
W takim jeziorze zamkniętym. Natomiast tutaj doświadczenie z wami, no to po prostu super. Zupełnie inne fale morskie.
Nie wiem, czy to można nazwać morsowaniem. No było wczoraj jak było, temperatura jest to
No nie, dla mnie
Aha.
no trochę więcej niż połowa września, więc sezon morsowania się dopiero zacznie za dobry miesiąc, ale to wtedy może mogę liczyć na to, że tutaj co sobotę przyjedziecie i będziemy w niedzielę morsować.
Jeszcze.
<laughs>
tego sobie życzymy.
Ja bardzo chętnie życzymy, <laughs> dokładnie.
<laughs>
Marian, atmosfera po prostu jest super. Także dzięki naprawdę za ten wkład cały, który nam dajesz. Oczywiście przy takim, nie mówię, jesteś wymagający, ale spokojnym człowiekiem i dajesz nam takie oparcie.
Jeszcze właśnie jak jedną rzecz muszę powiedzieć.
Mhm.
W ogóle się nie spodziewałam, nie zakładałam. Jak tu przyjadę, co otrzymam, co zobaczę, co poczuję. Byłam bardzo ciekawa. Zmęczyłeś mnie do zatracenia w ogóle równowagi, koordynacji ruchów. No bo tak było. Zgubiłam koordynację jednej ręki, drugiej ręki. Już nie wiedziałam, która ręka jest która i która noga jest która. Ale to jest piękne i tak naprawdę byłabym zawiedziona, gdybyś mnie tak nie wypompował. I to jest super.
To ja się cieszę, że mogę cokolwiek przekazać z tego, co ja kocham.
To jest, to właśnie, no właśnie, ty robisz to, co kochasz. I to przekazałeś nam. I dzięki temu z Madzią przyjechałyśmy jeszcze po jedną rzecz tutaj. Po co? Po motywację.
Słuchajcie, będziemy wprowadzać powoli rotację tułowia, tak?
Ale to jest drugi dzień dopiero.
Czyli zrobimy pociąg z rotacją tułowia. Tak, tak, tak jest. Tak jest. Magda, możesz jeszcze trenować otwieranie i zamykanie dłoni, jak wyjść. One ci nie wypadną.
Fitness jest to wykorzystanie tych elementów, które tutaj żeśmy tylko zaznaczyli, czyli tego mocnego odpychania się, tak? Mocnego ciągnięcia się, to musi być widać, tak? Praca na tym śródstopiu, podnoszenie się, tak? No i przede wszystkim rotacja tułowia, tak? Rotacja tułowia wchodzi tutaj bardzo mocno w grę, bo bez rotacji tułowia my ani nie przyspieszymy, ani nie będziemy poprawnie chodzić. Poziom fitness polega też na tym, że będziemy mocniej uruchamiać mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, bo jak uruchomimy to ciągnięcie i odpychanie się na kijach, to już uruchomimy tą część barkową tutaj, nie? I piersiową, gdzie rozrosną nam się mięśnie i to będzie to, czego my potrzebujemy. Potrzebujemy też, żeby ręce pracowały mocno, dlatego że żebyśmy mieli mocne ręce, wzmocniły i żeby nas niosły.
Wzmocniły się, żeby się, no właśnie.
Ręce mają nam pomagać chodzić szybko i mocno do przodu, czyli nas nieść. Nogi są bardzo ważne, ale jeżeli ktoś nie będzie chodził na rękach, to nie będzie chodził poprawnie stylem Nordic Walking. Tak? I to wszystko jest wzmacnianie. Fitness, no sama nazwa mówi, że rozwijamy partie mięśniowe od dołu do góry, czy od góry na dół. Tak? I mocniej, i mocniej pracujemy wtedy, jak chcemy tylko pracować nad mięśniami brzucha, to odpowiednie ćwiczenia wtłaczamy, wchodząc na kijach mięśnie brzucha. Możemy na przykład uruchamiać, wzmacniać mięsień czterogłowy, dwugłowy, chodząc
Tak, o matko, wszystko jedno.
tak? To będziemy wzmacniać wtedy w takich ćwiczeniach. Tak? Wprowadzamy, technika się nie zmienia, bardziej mocniejszy nacisk będzie na rotację tułowia, na podciąganiu i wypychaniu i rozbudowie partii mięśniowej.
Akcentujemy czegoś coś.
To jest
A jeszcze, Marian, mam pytanie, bo zapomniałam.
tak.
Ile polecasz, jak długo polecasz chodzić? Jak długo...
To znaczy do jakiego wieku? Nie.
Nie. Źle zadałam pytanie. Jak długo jednorazowo, ile powinniśmy chodzić?
Trwać. Ile powinien trwać taki chód?
Trwać? Godzinę, 5 kilometrów, ile powinniśmy przeznaczyć na tak?
To zależy, co chcecie osiągnąć. Jeżeli chcecie osiągnąć przyjemność, radość i uśmiech na twarzy, to iść tak daleko, jak wam sprawia to radość. A jeżeli macie jakiś cel inny, kondycję, poprawić kondycję, no to myślę, że zaczynając od tych 5 kilometrów trzeba wydłużać ten.
Poprawić kondycję na przykład. Mhm. Czy czas ma tutaj znaczenie? 5 kilometrów.
Czas nie. Czas na początku nie ma znaczenia, ale ma znaczenie później szybkość, z jaką chodzimy, ale technicznie, tak? Bo to nic nie da, że te 5 kilometrów będziemy robić w 3 godziny i po tych 3 godzinach zaliczyliśmy 5 kilometrów. To nic nie da, bo niestety, jeżeli będziemy chcieli osiągnąć kondycję, to musimy przynajmniej, żeby to serce zaczęło tam zaczęło mocniej bić i krążenie zaczęło pobudzać. Nie? Więc to tak gdzieś w granicach 100 uderzeń na minutę serca na początek, później nawet do 120.
Takie tempo.
Nie?
Czyli jeśli z Moniką wrócimy do Kielc, to idziemy co najmniej 5 kilometrów.
Tak.
Mhm.
W jakim czasie?
W jakim czasie? Ja nie wiem, w jakim czasie wy pójdziecie pierwsze 5 kilometrów.
Zobaczymy, jak będzie.
Myślę, że jak pójdziecie 5 kilometrów w 50 minut, to będzie dobrze.
To już będzie dobrze.
Nie?
Nie no, bo tak pytam, wiesz, od czego zacząć, tak?
No ja jak mówiłam, koło godziny, a ponad godzinę zajmowało.
No, no. Jednak przy chodzeniu też to nie może być spacerek. Chociaż jeżeli chcecie typowo, macie cel, dzisiaj idziemy na spacerek i nie będziemy myśleć, żeby serducho nam zagrało, tak? No to idziecie, to no
Ale to wtedy nie muszę kij brać.
Ale to też poruszasz tymi wszystkimi
nie, no. Ale poruszasz, tak? Poruszasz mięśniowo się poruszasz, chociaż
efektywnie.
mało przysparzasz tym wysiłkiem, mało przysparzasz rozrostowi się mięśni, nie? Ale jak przyspieszysz, będziesz poczuła, że przyjdziesz po 5 kilometrach, tak? I no gdzieś tam po kręgosłupie jedna kropelka ci spadnie, tak?
Czujesz.
To wtedy to już było ok.
Efektywnie.
Tak. No. A jak poczujesz dwie kropelki, to już Piotr nie nagra i wychnia i one wejdą w tą odpowiednią przegrodę, to wtedy to jest ok.
To już będzie lepiej.
<laughs> Dziękujemy. <laughs> Jeszcze.
Tak, dziękuję.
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 Ja chciałem Wam pogratulować, że osiągnęłyście poziom zdrowotny w technice chodzenia z kijami Nordic Walking. Jak Wam było w lesie dzisiaj?
Cudownie. Pięknie.
Tylko trudno było skoordynować się, wchodząc pod górę.
A jak górka? Dobra?
Dała w kość.
Tak, <laughs> dobra.
Tak!
Dobra górka.
Ledwie dałam radę, ale okej.
Dała w kość.
Aha, aha.
Dała w kość. Nie, super. Dzień był następny, drugi dzień.
Super, super. Fajne zmęczenie.
Świetny.
Mhm.
Bardzo dobrze.
Czyli co? Czego?
Nawet popatrz, deszcz pada i nam jakoś nie przyszło.
Tak, czego żeśmy się tam na tym spacerze nauczyli? Tak dosadnie. Wyjścia pod górę, tak?
Pod górę, tak.
Teren już nierówny
Zejścia.
Zejścia z góry,
góry.
Tak.
asekuracji.
Mhm.
Pracą, żeby pracować też rękoma.
Mhm. Czyli wciągać się do góry,
Wciągać
Wciągać się, tak,
tak.
się.
tak, tak.
Czyli ta praca, którą tutaj robimy na terenie płaskim, czyli osadzanie, podciąganie, odpychanie,
Tam akurat się przydaje.
Tam wchodzi w praktykę
tam ona, tak, tam ona nam się bardzo mocno przydaje.
ta technika. Tak.
Tak, i to jest to, co też jest dobre, chodząc tutaj nawet po płaskim, że nam można wykorzystać tak elementy w chodzeniu pod górce, nie?
Można wykorzystać te elementy już naturze.
I w terenie zawsze to się gdzieś może przydać. Ta asekuracja zejścia, pomoc przy wejściu.
Tak, tak. Zejścia też, tak. My dziękujemy.
Słuchajcie, to są dwie osoby, które ukończyły kurs. Ja zapraszam na swoje kursy. Nie wiem, czy poleciłyby Magda i Monika, czy by poleciły, czy im wszystko tutaj pasowało, bo mnie pasowało, bo zaangażowanie tych dwóch osób i chęć nauczenia się to jest sama radość, że mogłem przekazać tą wiedzę, którą mam.
Oczywiście, że tak.
Ja osobiście dziękuję Ci, Marian.
Wszystkich zapraszam.
Tych, którzy jeszcze nie wiedzą, że chcą.
Dziękuję i zapraszam.
Dzięki.
Spróbujcie.
A ja chciałem przy okazji podziękować jeszcze Dorocie, która tworzy tą atmosferę tam w domu,
Warto. Tak, tak, tak.
No tak, oczywiście, Dorota jest.
gdzie ja mogę spokojnie się wyciszyć, a rolę prowadzącego przejmuje Dorota i wszystkich chętnych zapraszam do sprawdzenia, czy mówię prawdę.
Dorotko, dziękujemy.
Dorota, wielkie dzięki.
Boisku już nam pogoda nie pozwoliła na to, żeby pokazać certyfikaty, które otrzymają Monika i Magda. I jeszcze raz, Monika, wszystkiego dobrego.
Gratuluję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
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 Dziękuję Ci bardzo.
To ja Ci dziękuję, że no za Twoją przyczyną dzisiaj tu Cię widzimy, tak?
Dziękuję.
Dziękuję.
Dałyśmy radę?
Dałyśmy radę.
<laughs> Dobra.